Czas na dwieście trzynasty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Stan Pii nie ulega poprawie. Umrze lada chwila? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście trzynastym odcinku serialu La Promesa, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście trzynasty w poniedziałek, dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w dwieście trzynastym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Stan Doni Pii nie ulega poprawie. Abel i Jana próbują obniżyć gorączkę ziołami. Cruz nalega, by lekarz zbadał ciężarną synową. Ruuo zgłasza gwardii cywilnej zaginięcie niemowlęcia. Teresa zwierza się Mauro, że dobrze dogaduje się z Feliciano, co budzi jego niepokój.